Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Halina Elżbieta Daszkiewicz, jestem autorką dwóch części Matyldy. Dzisiaj chciałam poopowiadać o drugiej części Matyldy, która niedawno ukazała się w wydawnictwie Debiutant. Książkę będzie już można wypożyczyć w bibliotece na Matejki. Jak Państwo pamiętacie z pierwszej części, Matylda miała trochę problemów. Troszkę na wesoło było, troszkę na smutno. Poznała w ostatniej części książki, poznała pana Adama. No i nie wiedzieliśmy, czy będą dalej, czy spotkają się, jak to będzie dalej. Matylda powoli ułożyła sobie życie z Adamem w tej drugiej części. Boi się wszystkiego, boi się, jak to będzie po tylu latach samotności. Spotykasz obcego człowieka i nie wiesz, jak wam się ułoży życie, czy dasz radę. Z kimś z drugiej strony ma świadomość, że jeżeli teraz nie zdecyduje się, to kiedy? My już bliżej końca, jak to się mówi. W Matyldzie mamy, ponieważ zależało mi na tym, żeby pisać o mieście, o ludziach, których znamy, których spotykamy na swojej drodze, o wszystkim tym, co się dzieje w mieście, to i w Matyldzie jest. W pierwszym rozdziale jest Orszak Trzech Króli, tradycyjny. No w tej chwili, w tym roku nie było wiadomo z jakich względów, ale Matylda z przyjaciółmi idzie na Orszak Trzech Króli i tam się dowiemy, co się działo. W drugiej części, może ja tak wezmę ze spisu treści. W drugiej części mamy cały rozdział o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ponieważ w Gorzowie jest kilka sztabów, bardzo ładnie pieniądze są zbierane, no więc raczej trudno, żeby Matyldy nie było. W trzeciej części jest historia Zenka. Włączyłam trzecią bohaterkę, ponieważ jest Magda Matylda, ale włączyłam trzecią bohaterkę Halszkę, która mieszka na Fyrtlu, bo zależało mi bardzo, żeby pisać o Fyrtlu. A co mają wspólnego Matylda z Magdą? Nic z Fyrtlem, czyli musiałaby być trzecia osoba i ich przyjaciółka. No i okazuje się, że Halszka była szwagierką Zenka. Tak wynikło z życiorysu. I tutaj takie wielkie zdziwienie. Jest koncert Eli Kuczyńskiej, nieżyjącej już, w mojej bibliotece na ulicy Matejki jest opisany. Jest opisane sadzenie lip, drzewek na Fyrtlu u Halszki.
Jest opisany mural Nonci. Kiedyś napisałam książkę o Nonci, nie mam jej tutaj w tej chwili, nie wzięłam, ale książka jest wydana w języku romskim, więc jak będzie wydana w języku polskim, to też ją poreklamuję tutaj, ale tutaj jest opisany mural, tu jest opisana też współpraca mieszkańców, czyli Romów, gadziów, jak to się nazywa, są imprezy wspólnie robione. Jest też tytuł Matyldy 2, to jest Jak zabić muchę. Jest też właśnie wątek o tym, jak można zabić muchę. Ile to trzeba się napracować, prawda? Więc musiało być na wesoło. Matylda, ludzie poznają Matyldę, moi czytelnicy, którzy już czytali drugą część, poznają ludzi, których spotykamy na swojej drodze. Ojej, pani Elu, a ja znam tego, ja znam tego, ja znam tamtego i zaskoczyło mnie bardzo, kiedy jeden z moich czytelników napisał do mnie, że poznał swoje dwie kuzynki, które są w książce. Także po 40 lat nic nie wiedział o nich, co się o nich dzieje, gdzie są. Po prostu no, nie spotykali się, tak wyszło. I się okazuje, że jego kuzynki akurat są w Matyldzie. W gazecie W Kobiecie i Życie jest też duży artykuł, właśnie dzięki temu, że zaczęłam pisać już w wieku emeryckim, jako emerytka, więc ukazał się w Kobiecie i Życie taki dość spory artykuł na ten temat, co mnie bardzo cieszy. Teraz może przeczytam kawałeczek tak na wesoło troszeczkę. Kawałeczek Matyldy pod tytułem Fyrtlowe lipy. Ala przebiegła przez podwórko. Z jednej klatki do drugiej było tylko parę metrów. Ogromne kałuże zajęły całe połacie terenu pomiędzy blokami. Silne ulewy od kilku dni zmieniły podwórko w jedno wielkie bajoro, w które właśnie zapadły się jej klapki. Cholera, powinnam zamówić taksówkę. Mruknęła sama do siebie. Mogła wyjść od frontu, tam był chodnik, ale lenistwo zwyciężyło. Znosiła słoiki do piwnicy i nie chciało jej się wracać na klatkę schodową. Wybrała skrót. Podeszła do drzwi Matyldy, zdjęła upłocone klatki i zapukała, i zapukała. Matylda akurat rozmawiała przez telefon z Halszką, kiedy Ala zapukała. Nie spodziewała się gości. Magda pojechała z Mirkiem do jego rodziny na 3 dni, to na pewno nie ona. Zresztą ktoś puka, a Magda bez pukania najpierw naciskała klamkę i kiedy drzwi były zamknięte, dopiero wtedy smyrała palcami po drzwiach.
Matylda otworzyła nadal rozmawiając. Kiwnęła ręką na Alę, przeszła do kuchni. Ala podreptała za nią. Usiadła i czekała na koniec rozmowy. Przepraszam, Ala. Matylda wyłączyła telefon. Sama wiesz, jak się rozmawia z Halszką. Wiem, milion spraw do omówienia. Ala poruszała palcami u nóg. Ciągnęło od kafelek, a ona miała gołe stopy. Powiedz mi, ile wydałaś na remont kuchni, o ile jeszcze pamiętasz? Wiesz, ja remontowałam całe mieszkanie. Matylda wstawiła na gaz czajnik zwany batorem. To nie będzie krótka wizyta, herbatę trzeba zrobić. Ale możemy zaraz sprawdzić tak mniej więcej. Przelecimy po rachunkach. No wiesz, Mietek tylko ochlapał pokoje farbą, jak nam zlikwidowali piece. Ala uniosła lekko nogi. Nie mamy na razie za wiele kasy, to zrobimy kuchnię i łazienkę, a na resztę przyjdzie czas. Może za rok, jak uzbieramy trochę pieniędzy. A nie lepiej uzbierać na wszystko i zacząć za rok? Matylda spojrzała na podłogę. Coś ty zdurniała? Masz gołe nogi, a u mnie się nie zdejmuje butów przecież. Kapci, poprawiła Ala, a raczej klapek. Przez podwórko szłam, dodała, opuszczając wzrok. Raczej przez bajoro. Matylda pokiwała głową z dezaprobatą. Przeszła do przedpokoju, pogmerała w szafie i przyniosła kapcie. Masz, bo zmarzniesz i choroba gotowa. Nie chcę ci pobrudzić. Ubieraj, stare są. Przemyciłam jedne, jak mi Magda wszystko wywalała. Roześmiały się obie. Chyba ci malinek zaparzę na wszelki wypadek, albo lipę. Maliny. A wracając do zaoszczędzenia na gruntowny remont, to powiem tak, nie mam żadnych szans. A niby dlaczego? Czemu? Zdziwiła się Matylda. Sprawa jest prosta i chyba znana ci z autopsji. Ala podmuchała w kubek i łyknęła zaparzone maliny. Za każdym razem, kiedy już uzbieramy jakąś konkretną kwotę, nasze dzieci nie wiadomo jakim cudem w tym momencie mają jakieś pilne wydatki. Spłaty, opłaty czy czort wie co. I co robią? Lecą jak w dym do nas, a my nie umiemy odmówić, bo ich potrzeby są ważniejsze od naszych. I tutaj właśnie chciałam powiedzieć, właśnie takie są smaczki dotyczące naszych dzieci, kiedy dorosłe dzieci przychodzą do rodziców po pieniądze. Nie liczą się z tym, że rodzice mają jakieś swoje wydatki, no a rodzice jak to rodzice, no niestety, ale finansują, no bo co, dzieci ważniejsze, prawda? I właśnie takich dużo jest takich opisów tego, co my robimy dla dzieci. Bardzo dużo jest. Jest bardzo dużo humoru też, bo książka musi być czytana z jakimś takim, żeby fajnie się czytało, musi być odrobina humoru. Wczoraj byłam w pewnym miejscu I jedna z czytelniczek, która niedawno kupiła książkę, opowiadała, że przyniosła do domu. Nim się rozebrałam, jej mąż wziął książkę, otworzył na którejś tam stronie i mówi, tak się chichrał i stwierdził, że on pierwszy czyta, bo jest tak wesoła książka, więc dlatego bardzo polecam. Nasze życie, życie emerytów to nie tylko jakieś tam smutki, nie tylko jakieś myślenie o przeszłości, owszem, jest bardzo ważne, ale też i myślenie o przyszłości, spotkania jakieś towarzyskie. Jeszcze w tej chwili w dobie epidemii jesteśmy z reguły zamknięci bardziej w domach, nie mamy gdzie wyjść, nie możemy się spotkać. No to możemy sobie spokojnie przeczytać książkę, prawda? Także bardzo polecam, bardzo polecam Matyldę 2. Oczywiście kto nie czytał również pierwszą część, naprawdę warto. Dziękuję uprzejmie.